O, dobra. Super. Przejmie pani mikrofon. Małżeństwem jesteście?
Nie,
No nie,
Nie?
nie, ale
A tak,
bratowa.
rodzina.
ale rodzina, brat, siostra?
Rodzina. Nie, szwagier, a to jest mój mąż.
To proszę trzymać. O, jak długo w O S P?
Chodź, chodź kochanie.
Kochanie, zapraszamy.
Chodź kochanie.
Dawid Muchlewicz. To sobie małżeństwo, tak? O, to ja będę trzymał.
Małżeństwo i, i brat.
I brat. Bra-, to bratek ma na imię?
Mariusz.
Lucyna.
Andrzej.
Jak długo? No w kolejności lecimy. Andrzej, jak długo?
Od osiemnastego roku życia, to już trzydzieści, trzydzieści lat.
Czyli ile? dziesięć lat? A, trzydzieści lat. Żona?
Ja od trzech lat.
I?
Ja też koło trzydziestu.
A tradycje jakie rodzinne?
Ojciec naczelnik były.
Przejęta scheda, czy nie? Jako naczelnik?
No nie, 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 nie.
Jeszcze nie.
Ja jako kierowca.
Bojanów, ile wyjazdów macie w roku?
Różnie, różnie.
Circa about, stówka?
E, no nie, no stówka bez przesady, tak trzydzieści, różnie, różnie.
pięćdziesiąt, trzydzieści. W K S R G jesteście?
Tak, tak, tak.
Dobra. To wasz samochód? Co to jest?
Scania P czterysta.
Scania? Zabudowy kogo?